Witam bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot, Wróżka Fortuna z tej strony się kłania. Dzisiaj zapraszam serdecznie wszystkich do wysłuchania horoskopu dla Panny. Moi drodzy, chciałam powiedzieć o konkursie, który organizować będę na koniec każdego miesiąca dla subskrybentów, aktywnych osób, które komentują, udostępniają filmiki, ale także i dla subskrybentów będę losowała zawsze pod koniec miesiąca. Przedostatniego dnia albo ostatniego jedną osobę, dla której będę robiła darmowe y, godzinne czytanie. Dobrze, to słowem wstępu. Y, pamiętajcie, że warto subskrybować ten kanał i dziękuję za dotychczasowe subskrypcje i pozdrawiam wszystkich jeszcze raz. Moi drodzy, dzisiaj dla Panny horoskop, karty cygańskie, oczywiście tarot, tarot skład oraz magiczne przesłanie od wróżek. Dobrze, zobaczymy, zaczniemy tasować, zobaczymy, co tutaj dla Panny tydzień po tygodniu. Moje drogie Panny, cztery tygodnie kwietnia, Panna. Już te karty dzisiaj były tasowane dla Panny. Dobrze. Jeszcze przetasowałam. I proszę chwilkę cierpliwości. No i e-mail do mnie jest oczywiście pod każdym filmikiem. Można się kontaktować poprzez e-mail, moi drodzy. I karty cygańskie. Dobrze. A więc tak. No może trochę miesiąc rozpocznie się jakimiś kłótniami, jakimiś wspomnieniami złymi. Macie energię rywalizacji, kłótni, przepychanek słownych. Także to nie jest dobre rozwiązanie. Będziecie trochę również zamartwiać się, drogie panny, bo będzie jakiś problem, będzie jakaś decyzja do podjęcia w sprawach, myślę, że zawodowych, może w sprawach podróży. Będziecie się zastanawiały, drogie panny, czy warto jechać, czy nie.
Trochę takiego poczucia osamotnienia, ponieważ tu na horyzoncie jest sprawa urzędowa pod koniec miesiąca, myślę, jakaś urzędowa, administracyjna, sądowa, którą wy wygracie. Jest energia gwiazdy, jest sukces na koniec miesiąca związany z tą sprawą. Może to być zwykłe mm, przeoczenie, niezapłacenie jakiegoś rachunku, może też być grubsza sprawa w sądzie, większa, ale tu będzie chodziło o pieniądze. Może na tą sprawę będziecie musieli się wybrać gdzieś, jesteście gdzieś na przykład za granicą, a będziecie musiały, drogie panny, przyjechać na przykład do Polski. Też tak może być i będziecie się zastanawiać, że podróż jest kosztowna, a trzeba będzie tutaj właśnie wybrać się. Albo też po prostu to są jakieś zaległe, na pewno zaległe sprawy, które już powinny być dawno pozałatwiane. Tajemnica związana z waszymi finansami, z waszą wspólniczką, z waszą kierowniczką w pracy, czy z kimś, z kim jesteście związane finansowo, z kobietą, tu może się coś wyjaśnić. Kobieta może również podpowiedzieć Wam, co dalej robić, dać dobrą radę, wskazówkę i Wy się z tą kobietą spotkacie gdzieś na jakiejś uroczystości w tym miesiącu. Podróż raczej będzie nieunikniona. Podróż raczej będzie nieunikniona, tak jak mówię, podróż raczej trzeba będzie odbyć. Dużo spotkań też takich internetowych Was czeka, dużo rozmów, które mm, trzeba będzie też odbyć, dużo spraw takich do pozałatwiania, które już powinny dawno być omówione, załatwione i tak dalej. Ogólnie ten miesiąc mniej miłosny, bardziej y, sprawy finansowo-zawodowe będą brały górę. No niestety tutaj właśnie tak widzę, choć y, możliwe, że otrzymacie też piękny prezent w tym miesiącu, może ktoś z zagranicy obdaruje Was czymś, y, coś tutaj miłego, jakaś niespodzianka Was czeka. Ale także no, obawy, obawy, dużo obaw i lęków. Nie dajcie się ponosić emocjom w tym miesiącu, nie kłóćcie się, bo to nie jest potrzebne. W biznesie będzie raz na górze, raz na dole, czy w pracy, ale jakoś to się będzie działo i jakoś te finanse będą się przeplatały. Wy sobie dacie radę ze wszystkim, ze wszystkimi emocjami, ze wszystkimi sprawami, drogie panny, ponieważ jest tu energia gwiazdy, sukces w sprawie sądowej, sukces w sprawach zawodowych. Wszystko pójdzie po Waszej myśli, co tylko będziecie sobie chciały, sukces z podróżą. Wszystko sobie tutaj obmyślicie, zaplanujecie i wszystko Wam wyjdzie. To tak bym widziała. No jeszcze w zdrowiu, no może jakieś problemy drobne, nerki, stawy przeciążone, może Was dopaść jakaś grypa. I pamiętajcie, pijcie zioła na, na sen, jeśli macie problemy. Pamiętajcie o ziołach zawsze. Ja też y, wszystkim przypominam. Y, no tutaj stany zapalne mogą jakieś się pojawić, ale to też poprzez stres, poprzez stres, bo duży stres. Problemy z zatokami mogą być. Ale nic groźnego. Jak skoki temperatur będą, to wyjdziecie z tego. No może być skoki ciśnienia temperatur pod wpływem mm, emocji. Dobrze. Karty magiczne przesłanie od wróżek mówi o uzdrawianiu emocjonalnym. Uzdrowienie emocjonalne Was czeka, gdy Twoje serce wyleczy się z ran przeszłości, spłynie na Ciebie błogosławieństwo i miłość. To pamiętajcie, aby wybaczyć w tym miesiącu, pogodzić się, nie kłócić się, nie, nie rywalizować zbytnio, dbać o swoje nerwy, o swój układ nerwowy i będzie wszystko dobrze. Drogie panny, jeszcze karty cygańskie podpowiadają właśnie o sądzie, o sp- sprawa sądowa, wizyta z kobietą, ale także mężczyzna może Wam tutaj udzielić wsparcia. Karty cygańskie tak jakby tu potwierdziły dużo, bo mówiłam o sprawie sądowej, urzędowej, mówiłam o właśnie wizycie bądź też spotkaniu tutaj z kobietą na uroczystości. No i tutaj właśnie może mężczyzna pomóc, może to być wdowiec, może to być ojciec, może to być przyjaciel, no jakiś mężczyzna starszy, na pewno starszy od Was. Dobrze, moje drogie panny, to tyle na ten miesiąc. Jeśli horoskop się podobał, proszę o komentarz, wsparcie i mm, dziękuję serdecznie, życzę za y, wspaniałego miesiąca i pozdrawiam raz jeszcze.